Ain't got no tears in my body. I ran out, but boy, I like it.
Hejka wszystkim, witam Was w drugim odcinku na kanale i w pierwszym odcinku nowej serii, która nazywa się Przechodzenie parkurów widzów. Jeśli chcesz, żebym przeszła Twój parkur, napisz do mnie na wiadomościach prywatnych, na Blockstar Planet, a ja na pewno przejdę Twój parkur. Dzisiaj będę przechodziła parkur Kuby jeden jeden osiem pięć dwa. Pozdrawiam bardzo serdecznie. I niestety nie przeszłam parkuru, który on chciał. To był akurat ten, ponieważ ostatni klocek, który był do przeskoczenia, był po prostu za daleko, nie dało się na niego wskoczyć, więc wybrałam jakiś inny. Możecie się też zgłaszać na mojej części do Blockstar o tej w komentarzach, żebym przeszła wasz parkur. Widzimy się w następnym odcinku. Pa!